Które zaproponowałem w swoim kontrakcie. Jest to także właśnie zwolnienie od podatku rodziców.
Na kogo głosować? No ja na Mentzena.
Siema, siema widzowie! Przed wami najlepsze szoty z polskiego Twitcha. Zostaw lajka i subskrypcję. Zapraszam do oglądania.
Okej, super, bardzo ci dziękuję. Bezprzewodowe, zajebiste. Jak się świecą na pomarańczowo. I powiem wam tak, w takich słuchawkach... A, kurwa, nie ta firma, ja pierdolę, ale chujowe słuchawki.
Krakersy z wczoraj.
Pokaż kurwa, przecież to nie zależy ode mnie, jak Grendy nie będzie chciał, że...
Nie wiem,
No ty to będziesz sprzątał, no kto? Nie Piotrek.
Czemu on leży ręcznikiem owinięty?
No właśnie.
Nie ma
Takie same rany. Wiem o tym, wiem o tym, wiem.
Deep, deep shit, bro.
Ja nie do końca w to wierzę. Ja wiem, że nam tak powiesz, bo ród krasnoludów jest bardzo dumnym rodem.
<laughs> Ja pierdolę. Nie mogę, kurwa. <laughs> Jaki goat. <laughs> Nie mogę, kurwa.
Trójeczka w naszym slangu to jest walenie konia ogólnie.
No tak. Normalnie jest melanżyk, a ziomek idzie do kibla na trójeczkę.
No, normalnie jest balecik, melanż, czeku, ziomek na trójkę.
Jak mówisz, że idziesz na dwójkę, to idziesz srać, nie? Jak idziesz na trójkę, jesteś na melanżu, idziesz na To znaczy, że idziesz szybko zwalić konia.
Wiesz? Na firmóweczkę tak zwaną. No, firmóweczkę.
Miła była, pewny siebie. Rudy gej? Rudy gej?
Naplet. No co to kurwa?
Ona na flecie będzie napierdalała?
Ej, a w tym studiu będziecie jak nawijać, czy tylko siedzicie wariat? Ej, jesteś tak przypierdolony jak paczka gwoździ, debilu jebany, nie?
No.
Gratuluję. Gratuluję.
No.
Dziękuję bardzo. Polska cała na Rafała. Ekstra. Typowy widz Rafała Trzaskowskiego.
O Jezu, czemu gram na wsparciu? Dobrze. To nie jest strój na streama, proszę się. Dobranoc. Zobacz, o kamera i o! To siema elo, kumple.
Na kogo głosujesz? Karol Niurocki.
Nie, ogólnie to ja będę z Shini jechał w aucie, nie? I ja mówię do Globusa, ja mówię, no tak, no ja jadę, bo ja Shini zgarniam i pieczarę z Katowic.
O ja. To zaraz wyszli, zaraz wyszli.
Stary ten, ja mówię do Globusa, bo jeszcze Globus z nami jedzie, nie? Ja mówię do Globusa, jeszcze jest z przodu czy z tyłu, nie? <laughs> A Globus tak, <laughs> między Shini.
A co z Kaiserem?
Ja myślę, że Shini wojna usiedzieć na mnie.
Mam!
Zoba, zoba!
To z tych rowerów, co są na podwórku.
Zoba, zoba, kurwa, zoba!
Złotych, żeby Pawko pobiegał 8 HXDD.
Kurwa, nienawidzę ludzi, co palą zioło.
Z sokiem malinowym.
In order to ensure the security and continuing stability, the Republic will be reorganized into the first...
On wygląda, jakby znał wszystkie języki świata, nie?
No, on mądry jest, ale...
Mi się wydaje, że jak my śpimy, to on chodzi na dwóch nogach.
Przyznaję, że jestem <clears throat> zszokowany tym pytaniem w życiu.
Chciałbym, żeby mi nasrała na klatę.
W tym pokoju, kurwa. Ale ty masz kobietę.
No to co? No nic. Nie można se konia podwalić, kurwa.
Coś tam można se, kurwa, ten.
Masz kobietę. Walisz konia? No walisz konia. No i kurwa.
No ja to wiedziałem, że ten wyrzuci.
Aż kurwa, co to jest, weź to pozamiataj, debilu. Na chuj żeś to gniótł.
Ja pierdolę.
Poduszka jest jebana cała.
No.
No i chuj, kolejny zakaz wjazdu.
Wyjeb ją stąd.
Dzień dobry, daj tylko krótki film.
I słuchajcie, unieście wszyscy biało-czerwone flagi.
Pozdrawiam, cała Polska cała na Rafała.
Ja spotkałem prezydenta! Ja cię kręcę! Zaraz się zesram, zaraz się zesram, zaraz się zesram.
Dajcie ptaszki.
Widzowie, szyny poszły się pierdolić. Ja Szyny były
Szyny były złe.
Żyrandol od Drakuli.
Ale tam jest płyta, człowieku, zobacz.
Mówiłem. Ej, Narko Polo, gość.
Kurwa, nie byle co, pierdolę. Widzowie, ale Hellfield to jest taki goat.
Zapodaj coś. Dobra, wpierdalamy się.
Kurwa!
No ja sobie to wymyśliłem, no malujemy.
Ale malujecie?
No.
Ja nie wiem, wiesz, czy mi się Iława kojarzy.
No to oddaj, kurwa.
No jak mi się nie podoba?
No, kurwa, dobra, bierz.
dobra, bierz, Pierdalaj, na razie.
No.
Ty, kurwa, co dziwna faza w ogóle.
Dziwne, nie?
No. Ja kurwa stoję, mówię, co ja mam mu zabrać to kurwa?
Jebać żarnojada! Na pierwszym
To tu? To nie on?
Jebać suchara, który gówno wpierdala!
To nie on? A dobra, czekaj. Nie wiem, myślę, to oni byli?
O, to co, jakiś offroadzik?
O, dawaj się rozpierdalamy.
Dobra, w chuj.
Ride with my boys i już nie...
I liżemy sobie bile. Dobra, tu gdzie? Dobra, jadę tam.
Ej, dawaj
na czwórce, kurwa.
O kurwa, jakie górzyste tereny, chłopie, ja
No. Ej, a wiesz, że ja wszedłem na Giewont?
Ta, pierdoli.
Przysięgam ci. 2 dni temu, bez kitu.
Kurwa, ja na Monteverest, kurwa, 2 dni temu z balautem, kurwa, żubry piliśmy, człowieku, no
Nie, kłamiesz.
Pierdolę forum,
Na mnie są, nade mną centralnie.
Aha, dobra. Pozdro. Ja nie wiem jak...
Alkoholikowi, który nie może sobie poradzić z tym, żeby nie pić alkoholu.
Po pierwsze, musisz skupić się na sobie. Jak to zrobić? Najlepiej. Udaj się na terapię, która będzie w stanie ci pomóc. To po pierwsze. Po drugie, udaj się do psychiatry, przedstaw mu swoje problemy, z czym się zmagasz, co ci dolega. On ci przepisze leki, które będą dla ciebie odpowiednie. Po trzecie, odetnij się od melanży, przestań pić i zajmij się sportem.
Zabawne jest to,
Powinniśmy pojechać do Moskwy i wszyscy Polacy ustawić się w kolejce. Na samym początku stanie Putin. Będziemy po kolei robić mu loda.
Ej, czemu ja nie mam dźwięku?
No tu nie ma dźwięku.
Aha, dobra.
Jak to mówią, Jasper Wtopka.
Number one, Luka za mną każdy pan. <laughs> Mam Jorka, baby, jestem twoja, wiesz, bierz mnie, baby.
Kapiszonek.
O kurwa.
No.
Leży na CT.
I jeden jest bardzo low. No w ruinach był.
To są chyba trójki, no.
Nice.
Ciemnia, ciemnia.
Ciemnia, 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 ninja, ninja. Razem, razem.
Kurwa mać.
Brawo.
Brawo.
Lewo, lewo. Dobra, masz to.
Zdążysz, zdążysz.
Jezu.
Natalia 4 kile.
Kurwa, 4-0, ty.
Kurde.
Co jest? Przebudzenie bestii.
No.
Zaraz mnie rozjebie, no skończ kurwa napierdalać!